Kategoria 2008-2007 B LIGHT wielobój. Miejsce pierwsze Kurch Ekaterina. Miejsce drugie Drabiec Maja. Miejsce trzecie Brzuska Marta. Miejsce czwarte Radomska Wiktoria. Kategoria 2008 B LIGHT w układzie ze skakanką. Miejsce pierwsze Kurch Ekaterina. Miejsce drugie Radomska Wiktoria. Miejsce trzecie Drabiec Maja. Miejsce czwarte Brzuska Marta. Kategoria 2008-2007 B LIGHT w układzie z obręczą. Miejsce pierwsze Kurch Ekaterina. Miejsce drugie Brzuska Marta. Miejsce trzecie Drabiec Maja. 7 B LIGHT w układzie z piłką. Miejsce pierwsze Radomska Wiktoria.